Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Oliwier po raz kolejny i dzisiaj jesteśmy na koncie właśnie, który ma haki oczywiście, ale jest on legalny. Tutaj będziemy dzisiaj wydropić resztę postaci, czyli Penny, Carl, Bea, jest tutaj nawet zadymiarz Nani, zaraz go wypróbujemy. Mortis, Sara, Kruk i Leon. Zaraz właśnie na to przechodzimy chyba. Zobaczcie, tutaj mamy Spike'a, jest też Sandy. Mamy tutaj prawie wszystko, dobra, ulepszymy sobie Sandy. No i co? Otwieramy megaboxy. I z megaboxa jedynka, czyli raczej nic. Tutaj też. No nic nam nie leci na razie. Musi być dwójka. Niestety tej dwójki nie ma. Może spróbujemy tego ostatniego megaboxa. Niestety nic. Big box też nic. Teraz może otworzymy sobie tutaj małe skrzyneczki. Otwieramy szybko, żeby coś tam wymaksować Sandy. Czy my wymaksowaliśmy Sandy? Nie. Teraz otworzymy sobie jeszcze megaboxy. Niestety nic na razie nie leci, co mnie bardzo niepokoi. Ale widzimy się już za chwilę. Słuchajcie, próbowałem otwierać skrzynki i niestety tylko udało mi się wymaksować Sandy, a więc lecimy dalej. No, musi być jedynka, mamy postać nową. Jest, mamy postać. Uwaga, co to będzie za postać? Penny. Penny też zawsze dobrze. Penny może być w sumie. Bardzo fajne jest. Też można nią pograć. Także lecimy dalej. I Carl. Teraz mamy Carla. Teraz musimy mieć akurat trójkę, bo mamy Carla, mamy Penny, nową postać. Teraz niech będzie trójka, to dostaniemy po prostu jeszcze inną postać nową. Też będziecie mieli tą stronę w linku, w opisie i kanał mojej koleżanki Kariny w karcie w prawym górnym rogu. Możecie zaglądać.
A my lecimy dalej z openingiem. Niestety na razie nic nam nie leci. Może spróbujmy Big Box. O, jest! Patrzcie, mamy jedynkę. I czy to? B. B mamy. Fajne też B jest. Zawsze można nią pograć jakoś. Także widzimy się jeszcze za chwilę. Witam Was znowu. Po krótkiej przerwie otwieramy dalej megaboxy. Po prostu też już wymaksowałem ich, więc nie chciałem Wam pokazywać, bo pewnie by Was to zanudziło te otwieranie skrzynek, gdzie nic nie leci. Więc otwieramy dalej. Czemu nam nic nie leci? Halo? Dobra, może zagramy sobie jedną rundkę. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmów i czy chcecie Fortnite'a lub Minecrafta jeszcze na tym kanale. Oj, mamy jedynkę. I kruk! Kruk nam poleciał. O kurde, kruk. Już trzecia legenda na tym koncie. To fajny kruk, super. I teraz możemy sobie zagrać rundkę tym krukiem. Patrzcie, tutaj ogólnie są wszystkie skiny. I tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach, czy po prostu chcecie tutaj Fortnite'a i ten Minecrafta, Brawl Stars. Piszcie po prostu w komentarzu, zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Zaraz sobie pogramy innymi postaciami. Może zagramy sobie Feniksem Krukiem na solo. Zobaczmy. Tutaj musi się trochę ładować, ale zobaczycie, jakie pucharki są za pierwsze miejsce. No, zaraz. Tutaj są ogólnie boty, ale mają niki. Co jest? Serwer nie zadziałał. Dobra, to otwieramy dalej jeszcze skrzynki, zaraz powinien zadziałać. Maksujemy sobie kruka od razu. Może będzie jeszcze inna nowa postać. Zobaczymy. Otwieramy szybko megaboxy, żeby wymaksować kruka na Star Powera lub na gadżet. Dalej same jedynki. No nie, to nie. Czemu mi nic nie leci? Dwójka, chociaż. Dobra, ulepszymy sobie kruka zaraz. Spróbujemy big boxy. Dalej same jedynki.
Dobra, ulepszymy sobie kruka. Kruk, kruk. Ulepszamy szybko, jak najszybciej. Patrzcie, jak nam mało brakuje do Star Powerów. Także zaraz właśnie... O, czy możemy jeszcze nie? O, jest, patrzcie, mamy jedynkę. Czy będzie jakaś... Czy będzie legenda? I mamy... Co? Co to jest? A mamy gadżet do kruka. O, dobrze w sumie. Teraz możemy ulepszyć kruka już na Star Powera. I teraz po prostu niech nam wyleci ten Star Power. Mamy ten gadżet nowy. Tutaj niektóre postacie mają na przykład po 3 Star Powery, na przykład Shelly. Mają 3 Star Powery i ten Star Power nie ma go w grze. Więc też będziemy mogli sobie dzisiaj jeszcze popróbować. Dajemy Megaboxa i mamy 0, też 0. O, mamy Star Powera, przepraszam, do kruka. Nic nie leci niestety. O, i mamy drugi już Star Power do kruka, więc możemy kruka wypróbować. Chyba że kruk ma jeszcze też 3 Star Powery. Nie, ma 2. Dobrze, weźmiemy, może sobie zagramy mecha krukiem, ale czarnym. I weźmy sobie ten. Chociaż może weźmy sobie ten Star Power i zagramy sobie solo. Chyba że znowu nam nie wczyta. Czekamy jeszcze. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Lecimy po 20 subskrypcji. Na tym kanale 10 mamy. O, i nam załapało. I piszcie też w komentarzach, czy chcecie na tym kanale Fortnite'a i Minecrafta. I oczywiście też Brawla. Ale tutaj próbuję tam Tarę dojechać. Trzeba mi ucieka. Więc ja sobie tutaj rozwalę skrzynki. Jak coś, to tutaj te oglądalności niby to jest fake, ponieważ to jest tylko hack Brawl Stars. Więc tutaj nic, to są po prostu, oni mają nazwy, tylko to są po prostu boty. Widzicie, tutaj ktoś jest, to jest chyba Tara, tak, Tara. Już jej nie ma.